Siema, siema, zapraszam na sklep Genesis, link macie w opisie. Tam z kodem PLAGA dostaniecie dziesięć procent rabatu na wszystko, co chcecie sobie kupić. Myszki, klawiatury i różne takie. Sprawdzajcie, link w opisie.
Lubisz oglądać shoty z roleplay? To pamiętaj, że streamuję codziennie od poniedziałku do piątku na Facebooku.
Halo, co pan robi?
Kapnął się, o nie! Teraz on nawet nie wie, kto to.
O kurwa, ile ludzi tam już jest. A i to my na dół się sparkujemy, co się będziemy pchać tutaj.
Ej, i to będzie trzeba naprawić te wszystkie auta.
Ej, to jest ten Sandy.
O, dawajcie tutaj wszystkie naraz, tak bokiem, nie? A, powinniśmy te palce teraz zrobić jeszcze, nie? Nie. <laughs> Jaka to jest emotka?
Wziął ktoś winko, czy nie?
Ja nie wiem, jaka to jest. Ja nie wiem, jaka to jest, ja nie wiem. Jaka to jest, dziady? Ja nie wiem, jaka ja to jest.
Nie chcę nic mówić, ale w szóstkę mi przywaliliście.
Zdaje ci się.
Lepiej nic nie mówić. <laughs> Masz rację.
Mocne wiatry zawiały.
Dobra. Gdzie jest organizator tej imprezy? Czym problem? O co chodzi? Czego chcesz? Chcesz sobie zdjęcie z nami zrobić?
Słuchaj.
Biało.
Cześć, cześć.
Nie.
pięć dolarów.
E, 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 osiem tysięcy.
Ponieś ręce.
Ty mi oddaj osiemdziesiąt.
Jak ubrany jest?
Wo, wo, wo.
Odejdź, odejdź stąd, nie jesteś ubrany.
Odejdź, nie jesteś od nas.
Nie poznaję cię.
Ktoś jeszcze nie zapisany?
Nie znam.
No jest zdjęcie.
O, ile tam jest aut? Ja pitole! Ale faza! Wow!
Halo, halo? Ktoś jeszcze nie zapisany z tej gromadki?
Ale jazda!
O, na fioletowo jest to, co ty sobie myślisz, że to, żebym podskakiwał do mnie?
Ty, żeby nie było jak z tymi
Ty mnie nie wkurwiaj, bo zaraz zostaniesz wywieziony na...
Nie, nikt ich nie...
Ty, tam się wyjedziesz, tam będziesz leżał.
Tata cię na wózku woził, a ty mu grozisz wywożeniem?
Właśnie. Może cię porzuciłem kiedyś, nie wiem, co ci się działo.
No, no, no.
Raz go wywoził. Fajny kurwa spacer z tatą. Wyszedł z synem, wrócił sam.
Gdzie są te alimenty, kurwa, których nie płaciłeś?
Przecież ty masz mi płacić, a nie ja tobie.
No, dobra, słuchaj, porozmawiamy sobie później, no.
O, ja cię stworzyłem, to ty mi płacisz.
Przecież on jest stary, zniedołężniały i chory psychicznie. Powinieneś mu płacić.
Spójrz na te, spójrz na te spodenki, kto normalny w takich chodzi?
E, e, spodenki zajebiste. Tu się da zejść?
No spróbuj.
Da się, ale jak zejdziesz, to się zwalisz.
Medycy są na miejscu, nie ma problemu, próbuj.
Dobra.
Wow! O nie! Ja ten twój stary to pijany jest.
Staremu jakieś leczenie psychiatryczne.
Ja się.
Przeżył?
Ta, nic się nie stało, leć za nim.
Dobra, to ja też
Tak, ewentualnie egzorcysta.
Ty też na pewno przeżyjesz, leć.
Co? Co?
Kto chce skakać?
Nawet się nie przejmuj, cię złapię.
Przecież bo masz tam ten sklep z żarciem.
Mechanicy, zapisujecie się?
Nie, ja nie.
Żyję.
Mało osób się zapisało chyba.
Co najwyżej tego, na tę ostatnią walkę.
Nie wygląda za dobrze.
Ty tu nawet food truck jest.
I to można kupić sobie coś? Halo, czy ktoś tu sprzedaje jedzenie?
O właśnie.
Ale kozak.
Was, panowie,
O kurwa! Do wyboru, do, do koloru.
Bo niestety nie można przelewać w banku, ma ktoś was wymienić? Ja przeleję.
Mam gotówę, co tam?
Co wymienić?
No bo nie ma, nie stać mnie na kanapkę niestety.
A to ja panu dam.
Po ile te kanapki?
Dwa hamburgery.
dwadzieścia dolarów.
Co? dwadzieścia dolarów za kanapkę?
No dziwię się właśnie. Czy- A ile?
Kurwa, biznes
piętnaście dolarów cząstkowa, tak?
Gdzie jest obsługa?
Ej!
Panie, zostaw.
Muszą biznes kręcić.
Ja pitolkę. Przestań, przestań mi kurde restaurację kraść, bo chciałem kupić bułkę.
Siadaj.
<laughs> Zajebał im bułę, nawet się nie kapnęli. Znaczy furę miałem powiedzieć, nie bułę.
Nie, patrz jak ludzie stoją na rzucanie stąd to jest najlepsza zabawa.
Oj, oj.
Nie!
Panie, gdzie te kanapki się kupuje?
Tu się kupuje. Tu, tu je pan i on sprzedaje. Ten pan, dzia- ten pan dziadek.
A ten pan dziadek, panie dziadku.
A tutaj pan dziadek też, spokojnie.
No w końcu ktoś sprzedaje, czy nie, bo już krąży kawałek czasu.
Każdy pan dziadek sprzedaje.
Już wam auto zdążyli ukraść. No trzy kanapki. Proszę.
Masz?
Tak, tak. Przyda mi się. Super pomysł z tym, z tą budą z żarciem, no. A, zawsze fajnie zjeść coś na mieście.
Oczekiwania na Vice Cafe.
Okej.
Organizator.
Dzięki.
Tak, da, da, da.
Fioletowi na dzielnicy, w głowie się nie mieści.
Fioletowi na dzielnicy.
Ale nas obtoczyli.
Kurwa.
O nie, musimy, musimy się...
Koniec.
Moja dzielnica sięga tam, gdzie sięga piach. Wejdziesz na mój teren, zrobię ci rachciach.
Mieszać się.
Fioletowi na dzielnicy już czuć zapach kału. To wszystko dlatego, że moje ziomki boją się strzałów.
Się bije, cholery.
Fioletowi na dzielnicy lubią kukać pod sutannę zakonnicy.
Ty, ty, a mam cię zabić?
Ja mam cię zabić?
Fioletowi na dzielnicy, ale leżą na podłodze. Leżą tak sobie, bo ciężko ustać na postrzelonej nodze.
Gangsta shit.
Gangsta shit. What's poppin'?
What's up, man?
Fioletowi na dzielnicy trochę śmierdzi jak w kuwecie. Ja i moje ziomki, jedne pazie, inne śmiecie.
Fioletowi na dzielnicy, lubię chodzić OnlyFansa. Cicho!
Jechał na dupie.
Ej, Bo ko kolejna zwrota była nawijana, spokojnie.
Na setce nie jest.
No, cicho, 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 no dawaj, dawaj.
No, jestem.
Fioletowi na dzielnicy, lubię wozić się w mych wansach. Jestem taki ziomkiem. Lubię płakać na romansach. Aż ty w nos uderzył.
Dzień dobry, panie organizator.
Fioletowi na dzielnicy.
Zamknij się, ty nie możesz.
Co?
Cholercia.
Już się sześć minut spóźnia.
Dobra, i...
Właśnie.
Tak, i już startuję, już wszystko jest posegregowane.
Pieniędzy.
Już wysyłam pierwszą kartę.
Bo jeszcze jedna osoba chciałaby się zapisać. Tak.
No to os ostatnia osoba będzie w ostatniej grupie.
No za- za późno, ty
I teraz już wystartuję pierwsze i...
I kozak.
A może tak, i najpierw zacznijmy od na zasad.
Minut fioletowy.
Teoretycznie to... Cisza.
Nie ma zasad.
Dokładnie, nie ma zasad oprócz broni, bo broń nie, nie wolno i brzydka, dokładnie.
Taser też?
Paralizator to
Tak, każda broń, biała, policyjna, nie wiem, taser, wszystko.
To broń?
Tak.
Dobra, który to jest mechanik? Ja się z nimi dogadam, że oni mi naprawią furę.
Dajcie mu powiedzieć.
Są wszystkie naprawione i... no, po prostu się stukacie. Najprościej.
Dobrze, że się ubrałem na fioletowo.
Nad homo.
Cię stuknę.
Dobra.
To nie to, co macie na myśli, nie?
Tak, tak jak myślisz, nie?
Kogo zezak, to zezak.
Wysyłam pierwszy, zaraz ten, pokażę wam pierwszą tabelkę i pierwsza tabelka leci tam.
Ale głodnemu chleb na myśli chyba tutaj.
Pierwszy w tabelce, fioletowi na dzielnicy.
O, to ja, to ja. No, znaczy to mój znajomy.
Dajcie przejść! Dajcie przejść!
Biegnę.
Halo, gdzie mamy iść?
No nie, próbuję przejść!
Za organizatorem.
Już!
Dobrze.
Pizgany,
Oni nas będą mieli dość po dzisiaj. <laughs> Coś tak czuję. Eee. Wybierzemy którykolwiek? Czy pierwszy z brzegu?
Tak, Wszystko jedno.
A, dobra.
Pamiętajcie o zapięciu pasów.
Pasy to podstawa.
Pizgany, kur...
W sumie.
Nie głupie, zostajesz.
No o,
Dobra, miało być siedem osób, ale jest...
Patrzcie. Jaki ładny widok tam jest na górze. O, nie widać akurat. Ale ładny jest.
Dobra, wszyscy, którzy są w autach, niech podpalają światło, będzie łatwiej. Prościej wszystko.
Misterny plan.
Dobra.
Mógł radio dać, żeby wszyscy wystartowali razem.
Dzięki,
Mamy szóstkę, czy siódemkę? Mamy szóstkę, więc git. Yy, najprościej w świecie mówiąc, stromny trzy razy ruszacie i kto ostatni przetrwa, ten przetrwa. Zrozumieli wszyscy?
Si, seniorita.
Git.
Dobra.
Pizgany, gór.
Stary, bierz ich na siebie.
Nie, dziękuję.
O, widzę, że, <laughs> widzę, że geniusze myślą podobnie, Jakub. <laughs> Centralnie jak to pisałeś, to wpisałem Spidermana. <laughs> Nic się nie kapnęli. O nie. Przyjechał mnie sprawdzić chyba.
O, żyjesz pan?
Cio, cio.
Okej.
O nie. <laughs> O nie, o nie, kapną się. Nie kapną się. <laughs> O. Ładnie, ładnie. Mam nadzieję, że one są zniszczalne, bo tak wszystkie są na czerwono, wygląda jakby ktoś malował. O nie, zaraz karę mi każe płacić pewnie. <laughs> Ajajaj.
No nie, nie, tamtego.
O nie! <laughs> Gdzie wjechał? Ojej, oj, one są niezniszczalne. Nic się nie zepsuło jeszcze. Ach.
Ła, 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 ła.
No bez kitu. Czemu on stoi?
Czemu nie?
Czemu, czemu oni stoją? Halo?
No jeździ!
Czy oni już padli?
Tak!
A, to po co ja w nich zderzam? <laughs> Kurwa, auto rozwalam o nich. A oni stoją już.
Bierz go, stary.
<laughs> Nie ma problemu.
A, wygrałem!
A, chyba u ciebie w domu.
Pizgany górą!
To jest...
On mój już ledwo jeździ, ale porozbijałem go o gości, co... O nie! O nie! Odpadłem już! Niech mnie pcha, będzie myślał, że jadę.
Padło, kto wygrał? O.
O nie.
Pizgany górą!
No, no to pierwszego mamy.
Kurwa! Idę blanta palić, bo nie mogę.
Dobra, i jak się tam zwałeś?
Spizgo, spizgo.
Ej, tu nie przechodzą dwa do przodu?
W sumie?
Ile przechodzi do przodu?
Masz rację, niech przejdzie dwóch.
O, super! Jej, wygraliśmy obaj.
Panie Fioletowy, oddajemy
A.
hołd. Spizgany górą.
Brawo, brawo.
Yeah!
O kurde, wywrotka.
Ej, znowu coś tu śmierdzi, to chyba fioletowy. Chyba się nie umył, to nie przyszło mu do głowy.
Wszyscy zapraszamy.
Pizgany, uro.
Dobra, Ła, ła, Dobra, y, kolejne osoby to...
Ci tam na skale na samej górze stoją. Po prawo.
Ej, czy ktoś powiedział, że jest z policji?
A. Na lewo gadają.
Będzie prawa jazdy sprawdzał.
A mam go zabić?
Co?
Co?
Spokój się.
Panowie, mamy kod czerwony, zamaskowanych przeszukamy.
No chcę, żebym go zabił, no.
Wow! Ale poleciał skubany. Ale lot był dobry. Jeden się za kiblami chowa.
Jeden się za kiblami.
Frajerskie zachowanie, ty, bo powinni wszyscy naraz wjechać.
A może chciało, no.
Ta, nie wiem jak tak można robić, że się nie wjeżdża od razu, bez sensu zupełnie.
No to... No,
No właśnie dlatego się nie wjeżdża jak debil.
O, o, tamten na kamieniach się zawiesił.
Wtedy Camacho powinno wjechać, ta, takich co czekają, to wtedy w nich
Te fury są zdradliwe, bo nie widać, że się kopcą.
Marian.
Nieprawda.
Co? Gdzie, jak?
Otworzysz tam temu drzwi, bo się zaklinował chłop. I mu się zatrzasnęły.
Właśnie też bym chciał bandaż kupić od kogoś.
Ja to jestem z nich dumny, że oni ich nic nie boli po takim uderzeniu.
To są specjalne fury, wiesz, przygotowane do tego.
Uuu, ale Beczkę zrobił.
Klatka na szczury wsadzona do środka.
Jak przyjechał. I w kamień walnął.
No jeden się nadal czai.
No, a tamten
Dobra, Camacho, weź tam wieci tego, co tam
O, Camacho powinien go przepchnąć, no. Karny, taki karny boksik taki, delikatny.
Jaki delikatny?
No, z Camacho się nie da delikatnie, więc delikatnie niech robi. O, papa.
O Jezu! Jedzie.
Dobra, poży pożycz mi ktoś Camacho.
Powinien ich wepchnąć. O kurwa. Brak umiejętności.
O,
E, no ale nie w nowe auto, no.
O,
Pokażmy im, jak to się robi, co?
No i odpadł chyba.
Dyskwalifikacja.
Ile w ogóle kosztuje Camacho nowe?
Oj, tamten nie zrozumiał.
Ten telefon sprzed obiektywu mi.
Wow.
O, tamten robi błąd.
To jest diabeł. I strzelił z paralizatora, kurwa.
Co?
Do tego w Camacho.
O nie, no co za głąb. Dyskwalifikacja.
Nie było, że nie można.
Było. Właśnie mówił, że paralizator to też broń.
A, chyba, że...
Ale nie mówił, że do Camacho nie może
Ja pierdolę, to za sytuację.
Jak do sędziego to luz.
Dobra, sędzia nic nie widział.
Pa, zakuł go.
No nie.
Sędzia Kalosz, sędzia Kalosz.
Ja bym zdyskwalifikował diabła, tak szczerze.
Pewnie weźmie do kieszeni
No niesportowe zachowanie, tak powiem.
Dobra, dzwonimy po księdza.
padło.
No, chyba wygrana.
Jej. Uhu. Brawo, brawo.
A teraz wszyscy razem. Eee.
Co?
Eee. Eo. Eo. Eo.
Za, zabawa przednia.
A panowie to którzy tam odpadli?
Siema Majki.
Kurde, diabeł.
Uuu.
Skorpion wygrałeś?
Cześć!
Nie, byłem trzeci.
Fiole, fioletowi na rejonie.
Co? Na dzielnicy się mówi.
Dobra, sorry, dupem się, dupem się.
Mam ci zabić.
Diabeł chyba wygrał.
Nie no dobra, sorry.
Kurczę.
Bo się kampił tam na góry.
Dobra, gdzie jest organizator?
się nie
Ty, diabeł!
Nie, to nie diabeł.
Co? Fioletowi na dzielnicy?
Diabeł się nie kampił.
Chociaż Sandy nie dzielnica?
Diabeł strzelił z paralizatora.
Mama się nas wstydzi?
Chociaż Sandy nie dzielnica.
No bo brzydkie mamy lica?
Idę tam bardziej do przodu.
Chociaż Sandy nie dzielnica, fioletowi tam chodzą.
Nie, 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 nie.
Pokaż cyca.
Nie. Cho... Fioletowi na dzielnicy, chociaż Sandy nie dzielnica. Mama się ich wstydzi, bo brzydkie mają lica. <laughs> To taki...
Chociaż Sandy nie dzielnica, zawsze na patelni chodzi u nich dobra zakonnica.
Co ty masz z tymi zakonnicami, gościu?
Nie wiem, ale dobrze się rymuje, kumasz.
Okay.
Jak tam? Ja
Nie powiem.
Ty, organizator jest za nami, otaczamy go, otaczamy go.
Gdzie? No ale na kanale jak miałem wygrać.
O.
Jezus Maryja, przestańcie mnie pchać!
Bo kolejne
Co?
Nie.
Co za spychanie kobiet z klifu?
Weźcie tutaj, a nie.
Poczekaj, aż włączę telefon.
Poszpikany teraz.
Hej.
Policjant musi być zamknięty.
Nie podpuszczam cię, ale weź spierdalaj.
No bo nie, nie
Jego mnie tu popychał, z klifu mnie spróbował zepchnąć. Będę chciał, to sam spadnę.
Dobra, i... Na wszystkich znowu nie ma.
Frank Ross przeszedł.
O nie!
Tak, przeszedłem.
Zostaw mnie, łajdaku.
Nie.
Uciekamy.
Co? Gdzie ty mnie zabierasz, gościu?
Ucieczka.
Porwał mnie, o. O nie. Ach.
O nie.
Ach. Puść mnie.
Tak się przedstawili, nie moja wina. Dziadek Brzechwa.
Co?
Dziadek brzeg.
Gdzie Marian? Tam jest Marian? Nie, to nie jest Marian.
Przestań mnie pchać tam, kurwa, bia ty bia biały kasztanie.
Nigdy nie noszę maski.
A, nie, ty, sorry.
Biały kasztanie.
Przez chwilę myślałem, że to Marian, a to chyba Mati. No nie mogę powiedzieć nic, bo już drobnostka, no co mogę. No nie poznałem jej podwójnie, no o co mam chodzić, zdarza się, no. Nawet takim najtęższym głową jak moja zdarza się kogoś pomylić.
Wylądują. Jakiś kamaczem leci.
Ale ładny klakson tam ktoś ma.
Oj.
Wow! Jo, chłop przypierdzielił! Jo, pitole, tamten na rury pojechał.
Jak odleciał.
Pięknie. Znowu się ktoś czai na górze. Dawaj go, Camacho, dawaj go.
Dobrze.
O bogowie, o. Walka.
O bogowie, walka.
<laughs> Jeszcze ze cztery osoby muszą to powiedzieć, żeby było śmieszne.
Bogowie, walka!
O bogowie, walka.
to Tylko wiatr.
No tak, jak salto zrobił.
Zdawało mi się.
Tyle też nie wiem, które bierze udział, a które jest po prostu zaparkowane. O, wyjechali. Ja obstawiam te czerwone.
Nie, no jest, tylko ten. Tam obok zaparkowanego leży już.
O cholera, tam latają.
Oj, oj, oj. Tomek lata po kamieniach.
Ten po środku wygra.
On tylko udaje, że padło mu auto.
Ja obstawiam, że Isi wygra.
No to dogadane.
Dziadek, dawaj, dawaj, dawaj.
Dziadek, dawaj.
Ten po środku wygra na pewno, nie mówię wam, chłopaki. Czajcie.
Ładnie tam latają, ładnie.
To jest po prostu taktyka.
Tamten sam se zdachował taką.
A dziadek tylko na radiu, ała.
Na radiu, ała.
Nie mogę.
Bo na radiu ała robi. Ło, Camacho leci. O, ugrał to skubany, ugrał to. Ajajaj.
Taktykę na spizgańca dawaj ty. Dawaj tam na koniec, chłopie. Albo dawaj w środek, o.
<laughs> Taktykę na spizgańca dawaj ty.
Jest rozwalony, chłopie, ty, ty ja tutaj wsiadam, pa. Siup.
Co ty piękna jest, popa.
Dobra gablota, nie?
Pa, jak się schowam, nawet mnie nie namierzysz.
I majster, czego tam szukasz?
O, podrasuję se furę. Zobaczysz.
Co jest grane?
Co, zajęte?
Sorry, sorry.
Ej, diabła potrącili.
Ziomek sobie chciał wziąć furę.
Nie, prądem we mnie policjant strzelił.
A, dobra.
O kurwa. No, chyba jedziemy. Go! Szybko! Co jest? Jadą, nie jadą? O! <laughs> Jaka piękna czołówa. Gdy udało się, zderzam, ale tak naprawdę będę unikał każdego. Co niby nie mogę trafić, wiecie o co chodzi. Chyba że trafię w kamień. <laughs> A, nie trafiłem.
Nie podchodź.
Jo! <laughs> No, ale, ale ciężki bój.
Diabeł z tej zaraz strzela.
<laughs> Co? No już mi ledwo jedzie, zepsute. Troszeczkę. Do góry. Ziu! Ło. Ło. Dobrze. Udało się. Dużo niby rozpęd łapie, wiadomo. Siu! O, dobra, zahaczyłem go delikatnie. Ale nic wielkiego. <laughs> Jeszcze nikt nie odpadł. Ach.
No nie podjeżdżaj.
Co ten z tasera ładuje? <laughs> O, goni go Camacho już.
Wracać, bo pomogę! Oj,
Co on tu? <laughs> Oj, cyk i cyk. Ej, myślicie, że jak wymienię auto, to się kapną? O, ja coś czuję, że się nie kapną. <laughs> Nie ma szans. Najwyżej odpadnę, nie? Ale ja bym to zrobił. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Wlecę się tak na chama tam, siup.
Halo, co pan robi? Halo, co pan robi?
Kapnął się, o nie! Teraz on nawet nie wie, kto to. Jak się tam wbiło w ten sufit.
Co pan robi?
Halo?
Uuu.
Czego auto zmieniłeś?
Auto zmieniłeś.
Ty, bo ten, tamten drugi mnie trzy razy jedno kurwa w auto.
No to kurwa
Widzisz?
Ten tutaj auto zmienił.
Co? Rozjechał go za karę.
Jedź, jedź, jedź.
O, próbuje mnie uderzyć, ale nie może. O nie, no padło.
Halo!
Kurwa, odpadło. Jak zmienia? Co zmienia? Wydawało ci się.
No proszę pana, mi się nie wydaje. Jestem z policji, mi się nigdy nie wydaje.
Co ty robisz w moim aucie? Policyjne ścierwo w takim razie.
I kurwa w tym kamaczu ci łeb pojebie. Trzy auta mi zniszczyłeś. Z czego pierwszy się fokusowałeś od jebanego początku.
Czemu policjant jeździ kamaczką? Kto go tam zaprosił niby? Ej, chłopaki, kto wpuścił policjanta do kamaczki?
Nie robi. No kurwa, auto mi rozwalił na samym starcie, jak nic nie zrobiłem, tylko jeździłem.
No kurwa, policjant sobie jeździ naszym kamaczem tym z rogiem. Ten tu na dole.
Auta. Już go
Białym?
Nie, no tym czarnym z fioletowymi błotnikami. Już mu diabeł zabrał.
Tyle dobrego, że wyciągnąłem to, że wyciągnąłem towar do środka i mam
Jakim kurwa prawem?
Jeszcze sobie.
Już go wywaliłem z tej zera, nie będziemy
Nie wiem jak, nie wiem.
Siedziałem tam.
Dziękuję wspieraczom za wspieranie kanału. A tu macie listę nowych wspieraczy. E, fajna, nie? Z- Zostań wspieraczem.